De Dietrich, źródło domowego ciepła.
Witam kolegów instalatorów. Nazywam się Marek Rawicki, pracuję w naszym ośrodku szkoleniowym we Wrocławiu. Dziś mam przyjemność przedstawić Wam krótki filmik instruktażowy o wykorzystaniu parametru G P osiemdziesiąt dwa w kotłach Inidens, aby w trybie pracy kominiarz uruchomić pracę kotła na ciepłą wodę użytkową, co z pewnością da komfort regulacji palnika, dlatego że całe ciepło z kotła będzie zrzucane na wymiennik płytowy. Aby to zrobić, należy właśnie aktywować parametr G P osiemdziesiąt dwa oraz po prostu wywołać pracę kotła na wodę. Także serdecznie zapraszam do tej części już praktycznej. Dobrze, mamy kocioł Inidens, jest podświetlony ekran. Bardzo ważną rzeczą w tym momencie jest oczywiście, aby mieć włączoną ciepłą wodę użytkową, tak, na termostacie ciepłej wody użytkowej. Tym przyciskiem minus aktywujemy termostat wody. Niech sobie to na przykład będzie pięćdziesiąt do pięćdziesiąt pięć stopni. Wchodzimy w menu, poziom serwisant, Enter, kod zero zero dwanaście, Enter i szukamy adresu, który się nazywa G P zero osiemdziesiąt dwa. Enter. Fabryczna jego nastawa jest zero, to znaczy w trybie kominiarza cały czas zawór przełączający jest w pozycji mimo wszystko C O. Po zmianie tego adresu na jeden, Enter, będziemy mieli tryb w czasie pracy kominiarz na wodę użytkową. Po odkręceniu oczywiście na przykład kranu. Wychodzimy z poziomu menu, dajemy dwa przyciski z lewej strony. Mamy komunikat L, low, czyli moc dolna, ale proszę zwrócić uwagę, miga nam cały czas mimo wszystko kontrolka, ikonka grzejnik. Po odkręceniu kranu, co teraz właśnie zasymuluję, było słychać przekaźnik i miga nam kontrolka kran. Kocioł pracuje w stu procentach na ciepłą wodę użytkową. Zawór jest przełączający w pozycji, ustawiony w pozycji wody użytkowej. I zwiększamy moc kotła. Mała literka H to jest pełna moc C O, duża literka H pełna moc na C W U, moc ciepłej wody użytkowej. Jeżeli jest kocioł przepływowy, to oczywiście te dwie moce górne C O ma inną moc C O i inną moc wody. Czyli widzimy teraz, kocioł nam pracuje z pełną mocą, z mocą najwyższą, z mocą wody użytkowej, ale z pozycji zaworu przełączającego na wodę użytkową. Mamy gwarantowany zrzut ciepła do regulacji palnika.
Pamiętajcie też, żeby zawsze regulować kocioł, poczynając najpierw od mocy górnej, dopiero potem moc dolna, potem jeszcze raz sprawdzić, jak te wartości wyglądają i dopiero wtedy jest jakby regulacja palnika zakończona. Zwróćcie uwagę, że jak zakręcę kran, z powrotem przełączył się zawór przełączający w pozycję C O. Więc oczywiście ustawienie parametru G P zero osiemdziesiąt dwa to jest jedna rzecz, a druga rzecz wywołanie postu potrzeby pracy na wodę. Czyli jeszcze raz odkręcam kran i miga ikonka ciepłej wody użytkowej. Pełna moc, minimalna moc. Po zakończeniu regulacji oczywiście najlepiej jest ten parametr z powrotem ustawić w pozycję fabryczną, czyli parametr G P osiemdziesiąt dwa ustawić z powrotem na wartość, na wartość zero. W tej chwili kocioł pracuje z pełną mocą, dlatego że pozostawiony jest cały czas kran odkręcony. Jest to w tym momencie już normalna praca kotła, na przykład na ciepłą wodę. Także G P osiemdziesiąt dwa z powrotem na wartość zero, tak jak jest fabrycznie. Resetem wychodzimy na ogólny poziom. I w ten właśnie oto sposób dokonaliśmy procedury regulacji palnika w trybie kominiarz z wykorzystaniem parametru G P osiemdziesiąt dwa. Jak widzieliście, mieliśmy pełną możliwość zrzutu ciepła z kotła. Także serdecznie dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszam do oglądania innych naszych filmików instruktażowych. Mam nadzieję, że będą dla Was przydatne. Do zobaczenia.
De Dietrich, źródło domowego ciepła.